Hej, cześć, witajcie, jestem Kuczi i zapraszam na kolejny odcinek serii Zagrajmy w Need for Speed Carbon. Moi drodzy, bez zbędnego gadania nagrywam to od razu po poprzednim, także jedziemy czym prędzej punkty kontrolne, żeby przejąć kolejny teren naszą zieloną żabcią. No ale jak tak patrzę, to mają dokładnie dostosowane tak jak ten zderzak robiłem, czyli powiedzmy ta rejestracja Carbon nachodzi na tę kratkę. Aha, to są punkty kontrolne z uciekającym czasem. No to ja jestem mistrzem, przecież challenge w Need for Speed Most Wanted tylko i wyłącznie na tym polegał. Jedziemy. Dobrze. Mówię, z Carbonem nie mam takich wspomnień jak z Undergroundem drugim. Bardzo mało w sumie w Carbon grałem, nie wiem czemu. Może dlatego, że na tamte czasy to była całkiem wymagająca gra. Ja nie miałem zbyt mocnego kompa. Underground nie szedł na maksymalnych ustawieniach graficznych, no to tym bardziej, wiecie, Carbon. Więc może to jest ta kwestia, no ale... Największe, co na razie mnie, jakby to powiedzieć, spotkało z tą grą, takiego dziwne odczucie po prostu, no to prowadzenie, to trzeba do tego przywyknąć. W Most Wantedzie było to takie dynamiczne, nie wiem, czuć było, że ten samochód tak po prostu jest w stanie wymknąć się spod kontroli, a tutaj cały czas czuję tę pełną kontrolę. Może mam jakieś ustawienia, bo są przecież w grach te kontrola ABS i tam inne kontrole trakcji. Ach, no nie wiem. No, bardzo słabo czuć prędkość i bardzo ciężko, myślę, stracić kontrolę nad tym samochodem. Bo on naprawdę jak przyklejony jedzie. No to jest taka jedna kwestia. No i jeżeli chodzi o teraz o to modyfikowanie tych elementów, czy to było takie powolne, że i tak było, wiecie, dosłownie o milimetry można było zmieniać te poszczególne elementy? Mam wrażenie, że to wszystko było jakoś takie szybsze. Nie wiem, nie wiem. Okej, Eclipsioka dostaliśmy. No i znowu atak na terytorium. No i podejrzewam, że to tak będzie cały czas.
Dobra. A to chyba nie są maksymalne ustawienia graficzne, czy są? Niby jest. Zobaczymy. Dobra. Neville, ty weź tam ten, działaj. To żeśmy we dwójkę ładnie, pamiętam, ogarnęli tę trasę. Jeszcze Neville? A czemu Neville jest ze mną? Keep racing. Czemu Neville jest ze mną w drużynie? Przecież miałem wybrany tego typa. Dobra, to się tam widzę nie spieszysz w ogóle. No jadę straszliwie źle. A mimo to jeszcze jestem na trzecim miejscu. Jak ja to zrobiłem? Mam taką super wypasioną furę już? Różnica 32 km na godzinę widzę. Między mną a pierwszym. No już raptem. Do ilu spadło? Dobra. Ej, bo ja tego nie wygram jeszcze. Musiałbym pierwszy dojechać. Co jest z tymi 9 km na godzinę? No weź ich tam się pozbądź, o. Nie tego się pozbyłeś, ziom. Nie, no chyba wygrałem. Członek zespołu? Co ty gadasz? Przecież on nie był na miejscu pierwszym. Jak on to zrobił? A, nieważne. No nawet już dojechaliśmy do miejsca, w którym powinniśmy być. W szoku jestem. Drogę w drogę. Ile w ogóle mas zielonych? Co jest? Najtańszy czy co? I czemu z nami jest ten... Ty, no to wygląda, wiecie co? Jakby to się nie zapisywało. Jeszcze powiedz, że nie mam upgrade'ów zrobionych, to już w ogóle będzie świetnie. Nie, no mam, przecież widzę. Ale chodziło mi o te upgrade'y osiągów ewentualnie. Nie wiem.
Nie mam zielonego pojęcia. Może po prostu oczekują, że muszę wybrać jeszcze raz tego pomocnika. Okej, drugie miejsce nie jest źle. I to tylko 1 kilometr na godzinę, więc to o, patrz. Dobra, weź tam ich wykończ po kolei. Dzięki. No, ładuj szybko. To się przyda, twoja pomoc teraz. Pięknie. Dobrze ich tam pocisnął nasz Neville. Kozak. Dobra, 6 stówek równo na budziku. Es. Zawsze musi się jakiś pod koła wpakować. 766, nie 810? Aha, to jest ten, 810 to jest Neville. Znaczy ty zawsze musisz wygrywać, nie? No to daj mi wygrać. Dobra, tutaj się muszę srogo rozpędzić. Cyknęło 201, a Neville oczywiście ile ma? On ma ponad 1000, widziałem. Uła. Wygrał członek zespołu. Jak znam życie? Dobra, nieważne. Niech se tam jest zwycięzcą. Dobra, drifcik albo sprincik, tylko że widać, że to jest drift po tym kanionie. Jakoś mi się nie spieszy, szczerze mówiąc, wiecie? Nie spieszy mi się tam. Wolę jednak drifty na normalnym torze. Muszę tego zwiadowcę w końcu przetestować. Zastanawiam się też, czy da się zapisać malowanie jakby zespołu, żeby potem można by było tylko wybrać malowanie zespołu i tyle w temacie, a nie, że każdemu muszę wybierać to samo, no nie? Okej. Weź tego tu skasuj, co? Czemu ja go nie mogę skasować? On jest tak daleko? Nie wiem.
No, pokaż. I co, nie pykło? Nawiał mu.
Now I got you. I'm out of nitro. Oh, I can't get him, man.
No nie szkodzi, następnym razem go dorwie.
Hold on a second. Oh, please tell me you saw that.
Pięknie to zrobił, na resztce tego. Ale się udało, o to chodzi. Dobrze, połowa za nami wyścigu. <clears throat> Pędzimy po kolejne zwycięstwo.
You got it, man. You're leading the pack.
Matko, jak tym wszystkim szarpie. Taki efekt prędkości teraz mamy. O nie, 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 zagapiłem się. Kasuj go tam, tak, kasuj go. Jak ty mogłeś to przegapić?
No, no, come on. Yeah, I lost him.
No nie wierzę. Ale tak w poprzek stał w ogóle jak jakaś policyjna barykada. Dobra, kasuj go.
Look at this guy.
Tak jest.
Yeah, we got a buddy moving up.
Podoba mi się współpraca z nim. Naprawdę owocna. Oj, tutaj też mogłem na skróty jechać. No nieważne, nieważne.
You're in front. Let's keep it.
Chyba nikt nie pojechał, więc tyle dobrze.
Focus, focus. You're almost there.
No, spróbuję, próbuję. Dobra. Dotarliśmy na miejsce. Przejmujemy terytorium. Uuu, profesjonalne hamulce dostaliśmy. No i znowu terytorium moje to zaatakowane. Dobra, wyprzedźmy ich, żeby mi tu nie przeszkadzali. Naprawdę te wyścigi w kanionie są mega klimatyczne. To trzeba przyznać twórcom. Wiecie, tutaj jest... W mieście to jest co innego. Jeździsz sobie, tak jest fajnie, miło i przyjemnie, a tu jest tak trochę mroku. Tylko ty, przeciwnicy, jakaś taka orientalna muzyka, no ciężko powiedzieć, taka ciekawa. Nie znam się za bardzo na muzyce, na gatunkach i tych sprawach. Ja po prostu tylko słucham to, co mi się spodoba.
Ale ewidentnie do atmosfery i budowania tego klimatu takiego dosyć mrocznego. Jesteśmy jakby zdani sami na siebie. Pasuje idealnie, taki samotny samuraj. Tak ja to tak odczuwam. Okej, 59%. Dobrze. 70% wyścigu za nami. Jeszcze tylko kawałek wytrzymać, żeby mnie nie wyprzedzili, bo oni tak lubią wyprzedzić na ostatnich metrach. A mi wtedy tylko po prostu gula skacze. No ale trzeba chyba bronić tego terytorium, no bo inaczej to przejmą, to bez sensu. Szkoda. Potem trzeba znowu przejmować, żeby wyzwać tego Bushido. Tak, Bushido? No Kenjiego, wiecie, jego zespół. Dobra. Obronione. Tak ma być. No i tylko 7 stówek za taką obronę. A normalnie musimy zaliczyć cały wyścig bez sensu. Co my tu mamy? Drift, sprint. O, ja chcę drift. Drift, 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 drift. Tutaj się tak super driftuje samochodem, że hej. Doskonały start jeszcze. No przecież oni mnie tutaj rozpieszczają. Jeszcze można nitro używać w drifcie. Co tu się dzieje? Co za niesamowite rzeczy się dzieją tutaj. Patrzcie, jaka prędkość, patrzcie, jakie punkty. Tylko teraz odkręcamy. O, panie drogi. Nice. No właśnie, tutaj by się przydało trochę więcej zakrętów. No ale co my tutaj mamy biedni poradzić, jak tutaj tych zakrętów tak dużo nie ma. Ja nie będę specjalnie, wiecie, prowokował jakieś zakręty, żeby wylądować na bandzie. No szlak, właśnie o to chodzi, no. Ajajajaj. Czasami tak się niestety zdarza, no smutne to. Ale widzicie, jak jest duża prędkość, to jest duże ryzyko na uderzenie w bandę, no niestety. Dobra, tutaj coś musimy wyrzeźbić dużego, bo jest już razy 6. No kurczę, skończyło mi się nitro. Razy 7, dobra, nie panikujemy. 45 tysięcy i to nie jest pierwsze miejsce. Ale jesteśmy blisko. No myślę, że spoko. W takim razie. O, patrzcie, jak fajnie lecimy bokiem teraz. Juhu! Juhu! Nice. A nie!
O. I 19 tysięcy poszło. Nie pamięć. Chyba będzie powtarzany ten drifcik, co? Tak się wydaje. Mhm, zdecydowanie będzie powtarzany. Chyba że tam wykręcimy jakieś dobre wyniki. W tamtym jednym miejscu. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Po prostu róbmy najlepiej, jak się da i tyle w temacie. No chyba tu jest już, bo tak widzę, że tu za dużo zakrętów. Ojoj. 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 Żebym tutaj nie stracił panowania tylko. Dobra, 70. No szlag by go trafił, no. Co za diabeł. Jak mnie wyprzedził, widzieliście to? Co za... Jeszcze raz. A już myślałem, że dobrze poszło. Okej, wjeżdżamy z buta, wjeżdżamy tutaj. Nie, może nie. Nie, może boli. 3000 punktów. Dawaj mocniej. Tak jest, wykręć to. Dobrze, dyszka poszła. Ale już ktoś miał więcej. 11. Sobie poszalał gość, no. Starczy tutaj delikatnie tylko musnąć tym zderzaczkiem i już od razu wszystko pozamiatane. Szkoda tych punktów czasami. Dobra, to jest chyba teraz ten etap drogocenny. Ale wam powiem. Leci się tu boczkiem nieźle. Okej. O! No i to ja lubię na pierwszym miejscu być, a nie. Teraz wjeżdżamy. Dawaj to. Ja wiedziałem, że to już źle wziąłem ten zakręt. No cóż, czasem tak bywa. No ale 3000 zawsze coś. Lepsze niż nic. Nigdy nie wiem, czy się lepiej trzymać tej części bliżej przedniego zderzaka, czy tylnego zderzaka. Albo po prostu jak wyjdzie. <laughs> Cyk. Cyk. Okej. Po prostu może za bardzo się staram w te żółte pola trafiać i przez to nieraz haczę i tracę wszystko. Ale nie tym razem. Tym razem pozamiatałem. O, takich. A jak starego peta ich tak wcisnąłem. Haha, w popielniczkę. Dobrze. Ech.
Kolejny atak na moje terytorium. Doskonały start. Okej, możecie się usunąć stąd? Patrzcie, jakim spowolnił drań jeden, no. Neville. Neville.
Yeah, that's the stuff.
Zdenerwowałem się teraz. Ja jestem tym spychaczem dla Neville'a. Okej, dobrze, że oni się trzymają tej ulicy. Bez sensu, że to nie można machnąć jakoś tak obok. Dobra, wskoczyliśmy na miejsce numer 3. Zawsze coś. Gościu, jak nam ucieka, no nie mogę. Chodź tutaj, skubańcu. A ty się przygotuj, może byś go skasował na manie. A tamto za daleko, tamto mi się nie chce jechać, on mówi. O. No, dawaj. Oj ci. No, śmigaj, śmigaj, śmigaj. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
He's got some serious power.
Jest beznadziejny.
Believe it. Hold on, hold on. Yeah, I think I can take this guy. Woo, yeah! Okay.
No tak jak masz go na tacy podane, to wiesz, ja też potrafię. No, przynajmniej przejęliśmy teraz pierwsze i drugie miejsce.
You got the lead, just hold on.
Zobaczymy, czy on się zdąży capnąć.
Can't catch him, he's too fast. No, I can't get him.
Masz go? No, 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 szybko. Teraz.
Okay, you watch it? Hey, man, if you're gonna do it, do it now. What? Come on, oh, come give me a break. I can't get him, man. All right, okay.
Dobra, znowu Neville wygrał. Kubany, no.
Too easy. We gotta find a challenge.
O nie, ja wygrałem. <laughs> No i fajnie, dobrze, dobrze. Kontrola Kuczi, a że kto niby inny. Dobra. Jeden wyścig, dajcie sprint. I będziemy się mogli chyba ścigać z Kenjim, ale myślę, że lepiej będzie wszystkie wyścigi z danego terytorium poprzejmować.
Zanim go wzwiemy. Szkoda, że ten czwarty samochód nie jest Mazdą zieloną RX-8. To było w ogóle ciekawe. A tutaj proszę bardzo. Sprincik i kolejne wyzwanie w kanionie. Ajajaj. Nie chciałem tutaj hamować. Myślałem, że uda mi się z tego zakrętu wyjść bez obicia. Ale widzę, że tutaj są jakieś takie ostre te zakręty. Holender. Już się tak nie trzyma ten samochód ulicy. Chyba że po tych upgrade'ach tak ma. Wcześniej wiecie, jak on był taki powolny, to on tak się ładnie trzymał, a teraz... Generalnie jeżeli chodzi o tą Mazdę RX-8, ludzie, jak ja byłem zakochany w tym samochodzie kiedyś, jak ja bardzo chciałem go mieć, a jak potem zrobiło mi się smutno, jak napisali, że to jest silnik Wankla, cokolwiek to znaczy, ale że jest bardzo, jakby to powiedzieć, bardzo awaryjny i mechanicy nie lubią go naprawiać, a same naprawy są bardzo kosztowne. To już sobie powiedziałem. Samochód pozostanie w strefie marzeń. Nie wiem czemu, ale coś w sobie ma ten samochód. I jakoś tak te drzwi tylne otwierane w drugą stronę jak w Rolls Royce, mimo że są wielkości drzwiczek od szafki jakiejś małej, to naprawdę ten samochód coś w sobie ma. I sam fakt, że ze silnika 1.4 wyciągnęli 200 koni, ponad 240 chyba? To jest też szok. <clears throat> Dlatego pewnie był taki awaryjny. Okej. Poziom pierwszy, pakiet profesjonalny, tylko nie zdążyłem czytać czego. Przejęliśmy całe... Uuu, Kenji się tutaj już pruje do nas. Gdzie tu się Kenjiego A, tutaj się chyba go wyzywa. Tak, wyścig z szefem. No ale zanim wyścig z szefem, no to wiecie, tutaj są jeszcze 4 wyścigi, za które możemy dostać hajsiwo. I oczywiście nic... Czekajcie, kontrola terenu, szybka lista. Jak wygląda szybka lista? Aha, w ten sposób. Chciałem tutaj się jeszcze przenieść, proszę. Do kryjówki. Żeby sobie pozwolić na tuning osiągów. O właśnie, zobaczcie, ile tego tu mamy. Pakiet profesjonalny silnika. Tylko pytanie, czy ja mam inwestować teraz pieniądze w te upgrade'y, czy zmienić samochód później? Jakie mam w ogóle auta? I skąd się te auta bierze? A rynek wtórny to są części, tak? Felgi, spoilery, bla bla bla. A, wybór samochodu. Nie, no to jest wybór samochodu, a skąd się je bierze?
Tu chyba, nie? Przejazdy do jazdy. Ej, nie to. Do jazdy dowolnej muszę wrócić. I co, teraz mogę się tu przenieść? To jest... Co to? Autokomis. Dobra. Przejdź do autokomisu. Co tutaj mamy? Camaro. Mazdunia. Alfka. Eclipsiok. No na razie bez szału, nie? Dobra. Olać temat. Po prostu pojedźmy sobie jakiś wyścig torowy. Weźmy na to. Pieniążki się przydadzą, a za taki wyścig to chyba zdychę dostajemy, więc wiecie. <clears throat> Dyszka to już jest ładny upgrade do samochodu. Jak nam się odblokuje w końcu.
You're right, here it comes.
No. A jeżeli chodzi o takie starsze gry, czy grając w nie mieliście jakieś takie marzenie, żeby któryś z tych samochodów był kiedyś wasz? Taki na własność? W realu oczywiście?
I'm gonna take care of this guy. I love that sound. Yeah, another one on the way.
Bo jakie jeszcze mi się podobało samochód? Wydaje mi się, że dużo samochodów było takich, które mi się podobały, jak grałem w Test Drive Unlimited. Łopanie.
Hey, we got some room now, man. You can take five.
Co tam były za gabloty? O Jan. Wiecie, no oczywiście takie samochody jak Ferrari, tylko nie będę tutaj wymieniać z modeli, bo akurat się na Ferrari nie znam kompletnie. Nie znam modeli Ferrari. Lambo. Właśnie, teraz było jedno takie stare Lambo, też nie pamiętam dokładnie, jak się ten model nazywał, też chyba coś było na M.
You're in good shape, man. I got your back.
Ale wyglądał tak ciekawie, taka trochę żaba. Można powiedzieć, lekkie połączenie Porszaka z Lambo. Tak ja go odbieram. Naprawdę był świetny. Oczywiście takim, wiecie, niezrealizowanym marzeniem to by było pewnie jakieś z tych pierwszych Porsche, co wyglądały trochę jak garbusy te 356 czy coś w tym stylu. To są rewelacyjne auta, no ale wiecie. Wiecie. Zaglądasz do portfela, a tam pusto.
Niestety. Nie można sobie pozwolić na tak cudowny samochód. Ale po drugie, nawet gdybym miał pieniądze, żeby go kupić, to najpierw musiałbym zainwestować sobie w jakiś, wiecie, dom albo garaż, bo trzymać go, no ja nie mam garażu, a trzymać samochód o takiej wartości pod chmurką, no to przecież to jest zabójstwo. To tak nie wolno. No nie wolno tak robić. Dlatego ja się wcale nie dziwię ludziom, którzy mają jakieś niebotyczne kwoty, że ich garaże mają po 10-20 samochodów. Wcale im się nie dziwię, bo robiłbym dokładnie to samo. I to nawet już nie jest kwestia taka, że to jest moje widzimisię, żeby sobie taki samochód kupić. Taki klasyk nie traci w ogóle na wartości. To jest też świetne miejsce do ulokowania pieniędzy, no bo wiecie, te inflacja wam ich nie zabije. Ten samochód będzie jak złoto. Zawsze na wartości. No jak będzie niejeżdżony, wiadomo, nie? Jeżeli ktoś sobie kupuje jakiegoś klasyka, żeby nim pojeździć albo żeby go dobić, <laughs> to słaby pomysł. Dobrze, moi drodzy, dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się ciepło i do następnego odcinka. Na razie.